Faza grupowa jest po to, by z niej wyjść. Ta drużyna może dziś tego dokonać. Dziś gościmy na B V B Stadion Dortmund, arenie, na której kariera trenerska Jurgena Kloppa nabierała rozpędu. Może i dziś obejrzymy pokaz futbolu godny niemieckiej precyzji. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że to nam przypada przyjemność komentowania dziś dla Państwa tego meczu. Przed nami ostatni, trzeci mecz fazy grupowej Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Z pewnością oba zespoły będą chciały dać z siebie wszystko. Reprezentacja Francji zmierzy się z naszą drużyną narodową.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Szansa! Czy przełamie impas? Ale był czujny, brawo! Czas na skład reprezentacji Francji. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Ale mamy zagrożenie bramki.
Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Wrzuca w okolice jedenastego metra. Próbuje teraz szczęścia. No, szkoda teraz. Ładnie się złożył. Wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja.
Dayot Upamecano. Przyjmuje Koundé. Dembele. Świetny przechwyt Kiwiora. Zieliński przyjmuje piłkę.
Eine wichtige Durchsage.
Griezmann.
Bitte helfen Sie unserem Reinigungsteam, indem Sie möglichst keinen Müll am Platz hinterlassen.
Kylian Mbappé.
Helfen Sie mit, unser Stadion sauber zu halten. Danke.
Buksa przy piłce teraz.
Oj, niezła piłka na dobieg. Szansa na objęcie prowadzenia. I mamy pierwszą bramkę w meczu. Ale radość!
Możemy podziwiać to zagranie jeszcze raz. Ładne, pewne uderzenie z bliska. Świetna bramka, brawo.
A więc gramy. Francuzi przegrywają po tym golu. Jak odpowiedzą? Zagranie za linię obrony. Niebezpiecznie. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Rzut rożny. Druga bramka na pewno by im się przydała. Potwierdziliby, że to prowadzenie nie jest dziełem przypadku. Pole karne, głęboko teraz. Rzuca piłkę w pole karne. I nic z tego nie będzie. Dobra interwencja. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. I zejście do osi boiska. Siła uderzenia była imponująca, ale to wszystko.
No cóż, nie najlepszy to sposób wykończenia akcji.
A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę.
Piłka w grze. Zaczynamy drugą część meczu. Polacy mogą być z siebie zadowoleni, ale prowadzenie jest tylko jednobramkowe. Trzeba uważać. Bardzo udany teraz lob. Bardzo teraz precyzyjnie na dalszy słupek. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce.
Możemy jeszcze raz obejrzeć tę akcję, co znaczy naprawdę dobre dośrodkowanie. A jeszcze piłka zdążyła się odbić, to mogło pójść w trybuny, ale trafione idealnie, zabójczy półwolej.
dwa do zera. Gramy dalej. Piątek przed szansą. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Próba odbioru w ataku. William Saliba. Teraz Theo Hernandez. Griezmann. Theo Hernandez. Theo przy piłce. To musi być gol! Ależ to zatrzymał. Wspaniała parada. Zmiana w drużynie Francji. Griezmann mocno kieruje piłkę. O, i gdyby nie ta interwencja, byłaby bramka! Mało zaskakujący to był strzał. Mogło tu być groźniej.
Dobre ustawienie zrobiło swoje i umożliwiło tak pewną interwencję.
Buksa przy piłce teraz. Teraz strzał z dystansu! Dobra, spokojna interwencja. Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. No i już po akcji. Ależ interwencja w polu karnym.
Podanie do Krzysztofa Piątka. A teraz sędzia zdecydował, że Francji należy się rzut wolny. Zdecydowane wejście teraz. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Strzał z daleka! Dembele. Wychodzą z kontrą. Jest tam paru zawodników. No i nic z tej kontry nie będzie. Szymański. Teraz Dawidowicz. Coraz lepiej to wygląda. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu. Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. Ależ ma żelazne nerwy. Piotr Zieliński. I mamy zakończenie dzisiejszego spotkania. Polska zwycięska.
O dzisiejszym zwycięstwie drużyny na pewno przesądził gol dający drugą bramkę przewagi. Kibice mogli wtedy odetchnąć z ulgą, a na pewno zrobił to sztab szkoleniowy.
Adam Buksa dzisiaj pokazał się z naprawdę dobrej strony. Jak ty, Jacku, widzisz ten jego występ?
Na pewno warto pochwalić dzisiejszą dyspozycję. Zadecydowała drużynowa jakość, ale też bramka i znakomite okazje w całym meczu. Brawo!